Witamy Państwa z Dortmundu. Na Signal Iduna Park wciąż pada deszcz, ale myślę, że piłkarze mimo to nie zawiodą nas ani Państwa przed telewizorami.
Die Aufstellung von Borussia
Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Kibiców Bundesligi nie trzeba przekonywać, że warto zostać z nami. Borussia Dortmund zmierzy się z Freiburgiem.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Hummels, die Nummer 13, Raphaël Guerreiro, die Nummer 28,
Teraz na ekranach pierwsza jedenastka Borussii Dortmund.
Axel Witsel.
Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Freiburg zacznie taką oto jedenastką. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Danke an alle hier im Signal Iduna Park und viel Spaß bei dieser Partie.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Tracą piłkę Dortmundczycy. Mamy zatem informację o golu na RheinEnergieStadion w Kolonii.
Mamy pierwszą bramkę dla FC Köln. Strzelcem gola Anthony Modeste. Bramka padła po serii zwodów. Obecny wynik brzmi 1-0. To dopiero czwarta minuta tego spotkania.
Dziękujemy za tę informację. Podanie dociera do Brandta. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Zawodnicy Borussii Dortmund w swoim poprzednim meczu nie dali rady rywalom, więc dzisiaj z pewnością liczą na więcej. Ostatnio odnotowali remis z Eintrachtem Frankfurt. No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Świetna interwencja. Znowu mają piłkę.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Mamy dla Państwa ciekawe informacje z WWK Areny w Augsburgu.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Eintrachtu. Obecny wynik brzmi 1-0. Na zegarze.
Teraz okazja przed nim. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Tor für den SC Freiburg.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0.
Die Nummer 32, Vincenzo Grifo.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Sędzia nie gwizdże faulu. Dortmundczycy Haaland! Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Zbyt czytelnie chyba, w każdym razie traci. Uwaga! Piłka do Witsela. Ma teraz dobrą okazję. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. O, i to był książkowy odbiór piłki. Szansa teraz na wyrównanie. Co za bramka dla Borussii. Dortmundczycy zdobywają wyrównanie. Czasu jest wciąż dużo.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
I mamy remis. 1-1.
Dortmund. Die Nummer 9. Erling Haaland.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Erling Haaland. Dobrze go tam wypuścił. A ja już myślałem, że było to dobre zagranie.
Też mi się tak wydawało, ale jednak sędzia podnosi chorągiewkę. Niewiele zabrakło. Mogło się tu zrobić naprawdę groźnie.
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Mamy zatem informację o golu na RheinEnergieStadion w Kolonii.
Mamy pierwszą bramkę dla Bayernu. Gola zdobył Robert Lewandowski. Pokonał bramkarza strzałem głową. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1. Za nami 36 minut gry.
Dziękujemy za tę informację. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja. Christian Günter. Eggestein. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Meunier z piłką przy nodze. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Nie daje się teraz zatrzymać. Ale szatak teraz na piłkę. Mamy zmianę wyniku na WWK Arena w Augsburgu.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Augsburga. Bramka na koncie Niederlechnera. Świetny drybling otworzył mu drogę do bramki. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1. Jest 40.
I doskonała okazja! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Jeśli ktoś z Państwa jest fanem Bundesligi, to dobrze trafił. Już niebawem hit kolejki Ligi Niemieckiej. Borussia Dortmund zmierzy się z drużyną Hoffenheim.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. I mamy strzał! Ale strzał zablokowany. Obrońca go teraz... Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie.
Wechsel bei Freiburg. Vom Feld gegangen, die Nummer 9, Lukas Höler. Neu auf dem Feld, die Nummer 18, Nils Petersen.
Daleka piłka z rogu. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Ależ teraz ważna interwencja. Było bardzo groźnie. Co zrobi Reus? Ma teraz dużo miejsca. Zagrywa na dalszy słupek. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko.
Jetzt
Uwaga, Julian Brandt! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
wird 16. Wir wünschen
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Udane wejście, akcja przerwana. Uwolnił się spod krycia, okazja! Wciąż jest groźnie. Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
W Borussii Dortmund na murawie zamelduje się nowy zawodnik. Mamy dla Państwa ciekawe informacje z WWK Areny w Augsburgu.
Tak, to jest kolejny gol dla Eintrachtu. Prowadzą teraz 2-1. Minęła 73. minuta.
Dziękujemy za te informacje. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Zablokowany ten strzał. Doskonale, znów to blokuje. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ależ teraz interwencja w tej sytuacji sam na sam. Byłoby po meczu.
A tak nadal mamy tu remis dzięki świetnemu zachowaniu w bramce.
Zmiana w szeregach Borussii Dortmund.
Die Nummer 19,
Z rożnego w okolice jedenastki. Wspaniale, wspaniale teraz bramkarz.
Ja już widziałem piłkę w siatce, to było potężne uderzenie głową. Nie mam pojęcia, jak udało mu się je zatrzymać.
Teraz z rogu na 11 metr. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Padł gol na RheinEnergieStadion, jak właśnie się dowiedzieliśmy.
To kolejne trafienie dla Bayernu. Zdobywcą bramki Choupo-Moting popisał się w tej akcji.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Spalony.
A mogło być tu groźnie.
Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo mieliby już chyba w kieszeni. Dobra centra w szesnastkę. Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
A zatem mamy wynik 2-1. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Koniec! To koniec tego spotkania, co na pewno niezwykle uraduje kibiców Borussii.